Czy Państwo mają jakieś zapytania?
Uwagi, swoje sugestie.
Ja mam pytanie odnośnie przerzedzania mechanicznego. Co panowie o tym sądzą?
Jest to rzecz, która się dobrze sprawdza tylko tam, gdzie mamy ścianę owoconośną. Jest cięcie mechaniczne i tam możemy mechanicznie przerzedzać. Wadą tego jest to, że jeśli później wystąpią przymrozki, no to niestety możemy płakać, żeśmy sobie tak wcześnie chcieli przerzedzić. Im wcześniejsze przerzedzanie, tym większy wpływ na wielkość owoców. Przy czym to przerzedzanie mechaniczne jest nieselektywne, tak? To nie to, że spadną najmniejsze czy największe, tylko po prostu co tam zostanie trafione, to spadnie. Natomiast jest to bardzo wczesne przerzedzanie i ono rzeczywiście najsilniej wpływa. Tylko że jednocześnie ono się świetnie sprawdza w tych rejonach świata, gdzie nie ma problemu z przymrozkami. U nas my mamy taki klimat, że przymrozki to jest nasza coroczna niemalże zmora i dlatego w Polsce z takim oporem ciągle wchodzi to przerzedzanie chemiczne, bo się ciągle boimy, że przerzedzimy za mocno, a może jeszcze przymrozek przyjdzie i poprawi. Jeśli chodzi o wpływ na wielkość owoców, to im wcześniejsze przerzedzanie, tym większa skuteczność, czyli przerzedzanie mechaniczne, mówimy tu o przerzedzaniu kwiatów, tak, jest bardzo silnie działające, natomiast obłożone jest też największym ryzykiem.
Z całą pewnością bardziej selektywne jest chemiczne przerzedzanie i ja bym się skłaniał ku temu wykorzystanie na przykład NAA, syntetycznej auksyny do tego przerzedzania. Jest w pełni uzasadnione i moim zdaniem daje odpowiednie wyniki, jeśli stosujemy właściwe dawki we właściwym momencie, we właściwym etapie wzrostu. To ma...
Ja w ogóle jestem zwolennikiem tego późnego przerzedzania, czyli kiedy zawiązki mają już 10-12 mm, te około 10 mm, tak, to jest...
Tak. Jeśli widzimy i wiemy, że ten zawiązek główny jest w najlepszej kondycji, to wtedy możemy z całą pewnością spokojnie Pamiętając o tym, że ten zawiązek sobie poradzi, przerzedzać te, które są nieco słabiej dokarmione na tym etapie wzrostu.
I to już zazwyczaj jest połowa prawie maja i jesteśmy już pewni, no prawie pewni, że te przymrozki nie powinny nam już zrobić większych szkód. Ja zwrócę jeszcze uwagę na jeden element. Przerzedzanie będzie tym lepsze, im silniejszy będzie kwiat centralny. Zróbmy wszystko, co się da przed kwitnieniem, żeby kwiat centralny był najlepiej, jak to możliwe, zapylony, zapłodniony. Jeśli nam się to uda, to przerzedzanie będzie o wiele łatwiejsze. Ba, bardzo często w ogóle może, w przypadku na przykład Jonagoldów może być zbędne, bo jeśli ten kwiatostan centralny się utrzyma, to on bardzo ładnie zrzuca pozostałe i zostaje tylko po jednym jabłku z kwiatostanu. To jest wymarzona sytuacja.
Tak, dokładnie.
Jeszcze chciałem spytać, czy ma sens stosowanie chlorku wapnia w zwiększonej ilości w okresie przedzbiorczym?
Zwiększonej ilości to znaczy?
No, 3 razy.
20 kilo ile?
To jest tak zwana kąpiel wapienna.
No jakby, jak zwał, tak zwał, ale...
Jest stosowana no, od dawna. Jak będąc młodym studentem trafiłem na praktykę na farmę w Anglii. To był farmer jabłka, które zbierał troszeczkę za wcześnie, bo już były bardzo przerośnięte. Ładował całe skrzyniopalety w kontener, w taką kąpiel wapienną, jeszcze z dodatkiem jakiegoś antyoksydantu, żeby tam oparzelizny czasem nie dostawały. I dopiero takie wstawiał do komory chłodniczej. Ten wapń ma znaczenie. Ma znaczenie, jeśli chodzi o wystąpienie tak zwanych późnych objawów gorzkiej plamistości podskórnej, która występuje późno w przechowalni. Natomiast zupełnie nie ma, według mnie, tak mi się wydaje, nie ma wpływu na dłuższe zdolności przechowalnicze, ponieważ on nie jest w stanie wniknąć głęboko do środka jabłka, czyli tak naprawdę nie jest w stanie poprawić jakości wewnętrznej jabłek. On może tylko wniknąć bliziutko pod skórkę i w ten sposób delikatnie poprawić odporność na występowanie korka.
Tak, no trwałość jabłek z całą pewnością poprawi. Poprawi, ponieważ ta ilość wapnia, która zostanie zgromadzona nawet w tych rejonach powierzchniowych, tuż pod skórką, będzie wpływała na ewentualne procesy później starzenia się całego owocu, ale nie w tak dużym stopniu wapń ten wpłynie na jakość owoców, na trwałość tych owoców.
Jak sukcesywne dawkowanie wapnia przez cały sezon, czy też cały okres dojrzewania owocu. To z całą pewnością będzie lepiej wpływało na właściwości przechowalnicze samych owoców. Jeżeli mówimy o takich krótkotrwałych, docelowych działaniach, to kąpiel jak najbardziej w zupełności wystarczy.
Myślę, że jest przy tym jeszcze jeden aspekt, o którym zazwyczaj nie myślimy, ale taka potrójna dawka tego chlorku w tym okresie przedzbiorczym ma właściwości też takie dezynfekcyjne. Więc takie jabłka rzadziej zapadają na choroby, te, które są na powierzchni. Na powierzchni skórki, tak?
Na powierzchni skórki, tak. Tylko kilka warstw komórek w zasadzie jest w stanie zostać wysycone tym chlorkiem wapnia, więc dalej nic ten wapń nie będzie działał.
Głębiej nie wejdzie.
W związku z tym jakiekolwiek procesy gnilne i tak będą zachodziły, czy jakiekolwiek procesy związane z przejrzewaniem tych owoców.
Czy prawidłowym jest namaczanie wcześniej chlorku? Czy to jest sens się męczyć?
Rozcieńczanie po prostu jakoś tak.
Namaczanie, żeby ten chlor odparował, to przed stosowaniem dobę na przykład.
Przed zabiegiem.
No niby jest.
Ale lepszy efekt uzyskamy, jeżeli będziemy działać w inny sposób, czyli będziemy chronić roślinę, podając jej substancje, które są dla niej korzystniejsze dla rozwoju, czyli na przykład aminokwasy.
Niby jest.
Wtedy roślina dostaje z jednej strony stymulant, który pozwala jej lepiej przejść ten i tak stres, który mają w postaci chlorku wapnia.
Znowu się mądrzysz.
Znowu się mądrzy.
Ja bym wrócił jeszcze do tej długości przechowywania i wpływu wapna. Cały czas sądziłem, że jednak zdrowotność gniazda nasiennego decyduje o długości i wszystkim w ogóle zdrowotności owocu. I czyli wczesne podanie wapna, żeby to już całe gniazdo nasienne było zdrowe i
A
A.
już tego, no to już te późniejsze to tak aż tak strasznie decydujące te chlorki może nie są. Jak zdrowy środek i od początku dobre rozrastanie, nie?
wpływają na coś innego. Panie Janku, to co pan powiedział, to jest to, co my tam od wiosny próbujemy ciągle tak przebijać, że im wcześniejsze dokarmianie, tym lepsze wysycanie jabłka w samym środku, a to się przekłada na zdrowotność również tej komory nasiennej, o której pan wspomniał.
No, ja nie wiem, po prostu chodziło o to, że no, bo ja już myślałem, że
Natomiast to późne, to już takie raczej przeciwdziałanie tylko korkowi.
później to już taki antybiotyk, a właściwie to już jest lepiej zapobiegać niż...
No, antybiotyk to...
Dokładnie.
<laughs>
Jeżeli faktycznie wapń będzie podawany przez cały sezon,
No tak, no tak. Z mojej strony tak mi się wydawało. No nie wiem, może w błędzie byłem.
nie, to jest całkowicie zgodne z tym, co możemy obserwować w czasie rozwoju rośliny.
Ponieważ wraz z podziałami komórkowymi zwiększa się ilość błon komórkowych. Tak jak mówiłem, wapń jest gromadzony w błonach komórkowych. Więc te błony komórkowe, które zakładane są na samym początku, tak? Wiadomo, że owoce rozrastają się od środka na zewnątrz. Te błony będą dobrze wysycone wapniem, w związku z tym będą trwalsze. Sam owoc będzie trwalszy, a takie działanie powierzchowne, powierzchniowe <clears throat> na owoce to ma tylko i wyłącznie znaczenie takie doraźne, żeby w krótkim okresie czasu nie dochodziło
Opóźnić występowanie tych objawów dla nas chorobowych.
chorobowych, które mogłyby na powierzchni owoców się pojawić w czasie przechowywania.
Bo one i tak wyjdą, tylko później.
Tylko tak, odpowiednio.
No. A
Natomiast sama jakość, sama trwałość owocu, o tym będzie decydował ten środek, o którym Pan wspomniał. Czyli sukcesywne, nawet nie muszą to być wielkie dawki wapnia, tylko wapnia podanego w odpowiednim momencie i w odpowiedniej formie. To będzie miało decydujące znaczenie o trwałości owoców.
dziękujemy za uwagę. Zapraszamy oczywiście do obejrzenia następnego odcinka.
Dziękujemy uprzejmie. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.